Wsparcie dla dolnośląskich przedsiębiorców udzielane będzie beneficjentom bez względu na ich wielkość mikro, mały, średni oraz duży, którzy zamierzają realizować projekt lub inwestycje na terenie wrocławskiego obszaru funkcjonalnego określonego w strategii zintegrowanych inwestycji terytorialnych.
Wczoraj ogłosiliśmy pierwsze konkursy, Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca. Będzie, będzie można składać te wnioski do trzydziestego października. A więc mamy cały miesiąc czasu, zawieszone zostały generatory, także zachęcam wszystkich przedsiębiorców do tego, żeby odwiedzi-, odwiedzili stronę Dolnośląskiej Instytucji Pośredniczącej. Natomiast jeżeli byłyby jakiekolwiek pytania, to również na ulicy Strzegomskiej można przyjść, zasięgnąć języka, dowiedzieć się, jakie konkursy, jakie warunki, jakie kryteria powinny być spełnione. Na konkursy, które zostały wczoraj ogłoszone, przewidujemy kwotę dwustu pięćdziesięciu milionów złotych.
Tutaj jest jedno ograniczenie. Przedsiębiorca dostanie, jeżeli jest mikro, średnim, dostanie czterdzieści pięć procent dofinansowania z kwoty maksymalnie ośmiu milionów, czyli może sobie zabudżetować środki kwalifikowalne na te rzeczy, które są podane w dokumentacji konkursowej. Jest to zakup środków trwałych, e, jest to wprowadzenie, e, jakiejś linii technologicznej, e, zakup produktów, wprowadzenie usługi, którą jest, e, kto-, którą chciałby wprowadzić w, w swoim mm, przedsiębiorstwie, a najlepiej, żeby to była innowacyjność na skalę nawet Dolnego Śląska i myślę, że też takie będą najbardziej preferowane, ponieważ tak, tak, takie są założenia.
Zasady finansowania projektu zakładają, że jego maksymalna wartość nie może przekroczyć dwudziestu pięciu milionów złotych. Minimalna wartość wydatków kwalifikowalnych wynosi sto tysięcy. Potencjalni beneficjenci uprawnieni do bezpośredniego ubiegania się o wsparcie w ramach R P O na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego są wskazani w szczegółowym opisie osi priorytetowych, odrębnie dla każdego działania i poddziałania.
To są tak naprawdę dwa konkursy, ale, e, jeżeli chodzi o założenia, tylko podzielone są na konkurs tak zwany horyzontalny, mówiąc lu-, po ludzku konkurs dotyczący całego Dolnego Śląska, czyli wszyscy z Dolnego Śląska mogą złożyć w tym, w tym wnioski, i również konkurs Z I T, Z I T-owy, czyli Z I T wrocławski, czyli jest to obszar, który, mm, jest wydzielony poprzez porozumienie, tak? Jest Z I T wrocławski, Z I T wałbrzyski, Z I T jeleniogórski i teraz my razem z Z I T-em wrocławskim ogłaszamy ten konkurs. Na czym on polega? Pierwszy z nich, czyli ten konkurs jeden dwa A, mówię, bo może ktoś zapamięta, żeby, żeby, żeby dotrzeć do tego, jest to konkurs tak na działalność badawczo-rozwojową, ale w zasadzie na ten personel, który należy zatrudnić do tej działalności badawczo-rozwojowej. Ten kolejny konkurs, czyli najpierw powiedziałam o tym personelu, y, tworzymy działy badawczo-rozwojowe. Do tego potrzebni są Doktoranci, naukowcy, ludzie, którzy mają z nauką dużo wspólnego.
Środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego będą, przypomnijmy, wdrażane w ramach działań związanych z przedsiębiorstwem i innowacyjnością, a także gospodarką niskoemisyjną.